<clears throat> Cześć wszystkim, z tej strony MyGhost, a to jest poradnik, jak zrobić intro takie fajne, jak robimy my w DEUSIFY. Oj, sorry, Skype tutaj jeszcze. Sorry, kogoś do mnie pisał. Dobra, to włączamy najpierw Adobe After Effects i musimy zrobić nowy projekt tutaj i co jest? No halo, nowy projekt, aha, dobra. I musimy teraz zrobić, tutaj kliknąć, kompozycję sobie ustawimy tutaj 30 fps, framerate 30, długość ustawimy na 10 sekund, bo no 10 sekund jest ok, ja lubię 10 sekund. Background sobie możemy, color sobie możemy zostawić black. Dobra, i teraz tutaj możemy wtedy nacisnąć teraz prawym tutaj, New, Solid i możemy sobie wybrać, jaki kolor chcemy. Ja wezmę taki jakiś fajny kolor, może taki, o, ładny taki czerwony, super. Dalej, co teraz? Teraz chcemy dodać nasz tekst. Musimy wtedy teraz tutaj nacisnąć tutaj tak i możemy wpisać nasz tekst. Tekst. Jest. Wybierzemy jeszcze jakąś fajną super czcionkę, żeby to super fajnie wyglądało. Tak, wiecie, swagersko i w ogóle. Czekajcie, tutaj sobie muszę pozamykać jakieś głupie rzeczy tu mam otwarte. O, dobra. I tutaj sobie czcionkę jakąś fajną wybieramy. Nie, to nie wygląda fajnie, też nie. Też nie, już lepiej, ale nie tak, jakbym chciał. Też nie. Też nie, też nie. O! To jest już coś lepszego. O! Ok, tutaj możemy sobie jeszcze dopasować. Tutaj przeciągając sobie na dole, nie wiem, czy widzicie. O, i jest super tekst. Jeszcze jakąś fajną muzykę sobie weźmiemy do tego. Czekajcie.
Czy ja mam jakąś fajną muzykę na komputerze? Tutaj sobie walnę, może muzyka, tutaj może coś będzie. Może będzie coś w piosenkach. Może coś takiego. To jest fajne. To weźmiemy sobie to, przeciągniemy tutaj. Tutaj sobie ustawimy. Tutaj dam, żeby było lepiej słychać. Jak to dacie, to zawsze będzie, wiecie, lepiej słychać. I sobie przeciągnę do jakiegoś fajnego momentu. Ok, fajnie. Sobie jeszcze trochę przesunę. Ok, jest super. Dobra, teraz sobie zanimujemy ten tekst, żeby wchodził, jak ten koleś zaczyna mówić. Ale warto to sobie teraz trochę przyciszyć, żeby... O, tutaj zaczyna koleś mówić, to można już z powrotem podgłosić. Ok. I teraz tutaj wchodzimy w tekst, sobie tutaj rozwijamy tak fajnie i możemy sobie walnąć position i scale, i jeszcze opacity. Tutaj sobie walniemy, przesuniemy i możemy teraz zrobić sobie, o, tutaj tak fajnie sobie przesunąć w jakieś fajne miejsce. Tutaj na przykład. Scale możemy sobie trochę zmniejszyć. Musimy widać jeszcze trochę przesunąć. Opacity sobie zmniejszymy do 2% i rotation jeszcze możemy tutaj sobie zrobić tak, o, i żeby tutaj było na 0. Ok, możemy jeszcze dodać jakieś fajne efekty na ten tekst nasz. Możemy wejść w distort, możemy wziąć lens, takie fajne się robi. Możemy sobie to ustawić, jak chcemy. O, tak sobie ustawię. Możemy jeszcze dodać distort i sobie walniemy może Turbulent Displace. To jest dobra rzecz, zwłaszcza jak wiemy, jak ją używać. Trochę za mocno, o, tak sobie zrobimy. No trochę za mocno. O, idealnie. Jeszcze może tutaj trochę Evolution, ok. Tutaj sobie na high zrobimy i tutaj sobie odłączymy i none weźmiemy, ok. I jak to teraz wygląda, ale fajnie. Ok. <clears throat> To teraz możemy zrobić jakiś fajny, no zobaczymy, jak to wygląda.
Super! Ej, nie myślałem, że to będzie takie fajne. Dobra, możemy teraz zrobić jakiś shape layer i możemy tutaj narysować sobie coś sobie tutaj narysujemy. Taki kształt jakiś prosty sobie narysujemy. O, taki prosty. Możemy jeszcze dodać jeszcze takie linie różne. Możemy dodać stroke na to w ogóle. Fill możemy wyrzucić. A chwileczkę, bo tutaj jeszcze shape 2. Tutaj możemy włączyć sobie stroke. Jest stroke, ale jest na 0. O, jest stroke, jest tutaj drugi stroke, który też jest, nie wiem dlaczego na 0. Nie rozumiem. Dziwne. Jeszcze raz. Aha, bo się nowe shape'y, bo shape layery się nowe potworzyły. Dobra, to jeszcze raz. Tutaj. Okej, super. Taki mamy kształt fajny nasz. Też go możemy zanimować. Oczywiście, wiadomo. I możemy go dać, najpierw sobie zrobimy. Sobie zaznaczymy scale, opacity i może sobie walniemy rotation jeszcze. <clears throat> I zrobimy, żeby jeszcze position i zrobimy, żeby schodził tak tutaj od dołu. Scale też może trochę zmniejszymy. Rotation. Rotation. Możemy zrobić jeszcze takie fajne coś, że zrobimy tutaj. I to rotation możemy teraz tak fajnie zrobić. Nie tak, to sobie wywalimy, tylko tak. Tak, o super. Jak mi się to podoba. I teraz tutaj możemy zrobić to rotation na 0. Position, oj. Tutaj, żeby było tak super. Opacity, no tutaj musi być 100%. Co ja tutaj jeszcze zmieniam? Scale jeszcze, o. No tutaj sobie zmniejszymy opacity na jakieś 71%. Ok. Jeszcze to shape 1 sobie filla zmienimy na jakiś ładny, fajny kolor. O taki. Bardzo fajny mi się podoba. Jeszcze możemy na niego taki fajny efekt glow dodać. Takie fajne zrobi nam. O, takie fajne. Możemy jeszcze ewentualnie zmniejszyć glow radius. O, tak jest super. Jak ta nasza animacja teraz wygląda?
Super. Dobra, teraz sobie jeszcze przeciągniemy ten Shape Layer pod nasz tekst. O. Super. Teraz możemy jeszcze dodać jakieś fajne, super efekty. Ja dodam tutaj Adjustment Layer i dodam Tweet. Taki efekt fajny tweet jest. Tutaj możemy enable zrobić blur. Wszystko możemy tutaj zrobić, bo to fajne, fajne jest, bardzo fajne i możemy tutaj się pobawić tymi tutaj przekaźnikami, tymi różnymi takimi operator jakieś tutaj, nie wiem, o co z tym chodzi dokładnie, ale no możemy się tym tutaj pobawić, wiadomo. I zobaczymy, jak nasza animacja teraz wygląda. No. Jak to wygląda? Ja się napiję chwilę. <clears throat> Ja piję Sprite'a z puszki, jakby ktoś był ciekaw. Polecam. Znaczy, nie żeby tam lokowanie produktu, bo dobra, nie, Sprite to jest gówno, nie polecam nikomu. Nie pijcie tego, bo się otrujecie.
She was a lonely girl in a cold world.
Okej, bardzo mi się to podoba, tylko tutaj trzeba jeszcze zmienić, tutaj sobie przesunąć, żeby to się odtąd zaczynało. I możemy jeszcze dodać adjustment layer, jeszcze jeden layer, przepraszam, i możemy dodać MBL, czyli taki fajny efekt, co nam zmieni kolory. Tutaj musimy kliknąć i dodać sobie, gdzie to było? Może tu nie. Tutaj też nie. O, tu jest. Nie, to nie to. Kurczę, gdzie to było? Może tak? Jest. O, i tutaj możemy zrobić edit. Się otwiera. I możemy wybrać któryś z tych tutaj takich. O, to na przykład mi się bardzo podoba. I możemy dodać też tutaj swoje różne fajne rzeczy. Coś takiego możemy zrobić. Możemy, o, film grain. <clears throat> Możemy dodać jeszcze o coś takiego fajne, o, tak sobie zrobić. Tak, tak. Bo fajnie wygląda bardzo jak dla mnie. Ok. I teraz widzicie, jest tutaj takie fajne. Możemy to zrobić też, żeby było odtąd, powiedzmy, no, dotąd możemy to Ctrl C, Ctrl V, przesunąć jeszcze raz tutaj, żeby było. I zobaczmy, jak to teraz wygląda. No, fajnie.
Ej, podoba mi się.
She was a lonely girl in a cold world. It seemed like no one.
Tylko ten tweet tutaj jest chyba trochę za dużo, go to trochę go zmniejszę tutaj. I oczywiście muszę jeszcze dodać, taki efekt jest fajny, się nazywa Audio Spectrum. To musi, bo to naprawdę, to jest efekt, który musi być w intrze, bo bez niego to intro nie... No i to nie jest po prostu fajne, no wiadomo. Ci, co się znają na intrach, to wiedzą, o czym mówię. Tutaj zrobimy, o, kolorek też jakiś fajny bardzo wybierzemy. Może w kolorze tamtego kształtu. Tutaj sobie możemy zrobić, o, tak, tak, tak bardziej trochę, ok. To nie wiem, co to robi, ale sobie to wyłączę, bo mi się nie podoba. To też nie wiem, co robi, więc lepiej tego nie ruszam. Jakieś dziwne rzeczy tu są. Zostawię to. Seedy jakieś, nie rozumiem, o co z tym chodzi. Pewnie jak w Minecrafcie seed, ale się z tym nie będę bawił. Tu też jakieś dziwne rzeczy. O, to wiem, co robi. To robi takie duże. <laughs> Dobra. O, super to wygląda. Dobre to jest. Ej, super, tylko sobie tutaj to przeciągniemy może do góry. Tak fajnie trochę na środek. O, jest super. Teraz jeszcze może dodamy jakiś fajny tekst. Znaczy nie, tekst już jest. Co by tu jeszcze dodać? O, wiem. Takie partycle fajne. Możecie je sobie ściągnąć. Ale nie musicie, bo to jest opcjonalne, ale intro znacznie naprawdę bardzo, bardzo lepiej z tym wygląda, jak to się ma, bo bez tego no nie jest tak ciekawie. Speed tutaj sobie musimy iść Stren albo Lichten, to bez znaczenia jest któreś z tych tutaj. To jest naprawdę bez znaczenia, który wybierzecie. Ja sobie wybiorę Lichten chyba. Mi się tak podoba. I to sobie tutaj na sam dół przepraszam, przeniosę. I to jeszcze pod to. Oj, źle. Nad to miało być, ok. Co by tutaj jeszcze dodać?
Jakieś fajne coś może zrobimy, nowy solid. I może... O, już wiem. Taki fajny efekt dodam, pewnie wy go nie macie, ale ja go mam, to go dodam. Mi się podoba. I tutaj możemy zrobić różne rzeczy z tym naprawdę. Ja tutaj dużo nie umiem, ale pamiętam, jak zrobić niektóre rzeczy i może mi komputer zaraz wysiąść, bo to takie jest bardzo wymagające ten efekt, ale naprawdę chyba warto go używać, bo jest bardzo fajny, takie kropeczki robi, dużo, dużo takich kropeczek. One strasznie fajnie wyglądają. Tutaj możemy też dać jakiś właśnie fajny kolor. Może taki, o, zielony to tam lubię zielony. Co się stało? Co się stało? Lol. Co się stało? Jak to? <laughs> Co? Nie. No nie. Żartujecie sobie ze mnie. No nie. Ej no. No kurde. Ale zapisałem. Dobra. Uratowani jesteśmy. Działa. Uff, już się załamałem, Boże. O, ale to by było okropne. Musiałbym od nowa nagrywać. Nie. <coughs> Sorry. Kurde, już nie mam chipsów. Która godzina jest? Dobra, co tu jest? Aha. Dwa razy taki efekt zainstalowałem. Chyba. Dobra. Dobra, to tamtego efektu już nie będę dodawał. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze do Render Queque musimy przejść. Tutaj do Render Queque. Tutaj wybrać sobie AVI, Audio Output i możemy renderować. To było na tyle. Dzięki. Cześć.
She was a lonely girl in a cold world. It seemed like no one could console her. And she would laugh, but she was crying on the inside. And all this pain she felt.